Takie widoki. Mam chęć obejść wszystkie te właśnie pola. Są takie tutaj ambonce. Wcześniej ich nie było, teraz jak popostawiali. Tam jest druga, tam kolejna trzecia, w koło wszędzie. Dobra, spróbujemy teraz zejść. No i co, widzimy się już na polu. Mam nadzieję, że coś może znajdę. Pozostałości jakieś po wcześniejszym sezonie. No ale jak będzie, to zobaczymy. Fajny spacerek. Chodzę gdzieś z 2 godziny. Bym mógł tak chodzić nawet i cały dzień. Dobra, podejdę sobie pod tamtą ambonkę, później tam zobaczę. Może coś się trafi.